A dzisiaj testujemy nowy zestaw uprawowo-nawozowy, także agregat Unia Cross S Drive, który jest agregatem do uprawy bezorkowej z front tankiem, który może dawkować zmiennie dwa różne nawozy, w tym przypadku fosfor i potas na nawigacji Trimble. Jest podawany zmiennie według map zasobności. Także mamy taki zestaw rolnictwa precyzyjnego. Jest to kolejny sprzęt w gamie Unii, który, który przybliża ją do, do, do tej wielkiej rodziny rolnictwa precyzyjnego i tutaj za, za naszym wsparciem na pewno będzie to wychodzić.
A chodź, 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 o, o, jeszcze powiem o tych nawozach, o tych różnych dawkach.
Nawozy są drogie, także wysiewamy je tylko tam, gdzie potrzebujemy.
Dawka zero.
Dawka zero. Kuń trochę za mały, ale jest dzielny. Przedni zbiornik podzielony jest na dwie komory po osiemset litrów. Mamy dwa aparaty wysiewające oraz dmuchawę, które transportują nam rurami pod ciągnikiem nawozy w zmiennej dawce do redlicy, prosto do redlicy. Wysiewamy na dwie głębokości sobie nawóz, na głębiej fosfor, w naszym przypadku płycej potas, po to, żeby ta roślina miała tą dostępność w czasie suszy, żeby ten fosfor na nią czekał. Na pewno spowoduje to lepszy rozwój korzeni i bardziej od-, będą bardziej odporne na suszę. Siejemy zmiennie fosfor i potas według zapotrzebowania, według prób glebowych. Ceny są jakie są. Oszczędzamy na czym się da, także tutaj dawka przy bardzo wysokich i wysokich wynikach jest ograniczona do zera. Dodajemy tylko tam, gdzie brakuje. A mapy widzicie.
Tak wygląda mapa. Tu mamy fosfor. Możemy się przeskoczyć. Tu mamy potas. Tak te dwie mapki wyglądają.
No i autoprowadzenie.
Autoprowadzenie. A tu mamy oszczędności. Idziemy zero. Jedna dawka. Druga dawka. pięćdziesiąt kilogramów. Tymi rurami tutaj do, do rozdzielaczy transportowany jest nawóz. E, jeden i drugi. I rozdzielaczami trafia on do redlicy. Redlica ma, ma fajną funkcję, że możemy dawkować w profil glebowy e, dwa nawozy, jeden głębiej, drugi płyciej. E, w tym przypadku fosfor idzie głębiej, e, potas idzie płyciej. Po to, żeby ta roślina, żeby ten nawóz czekał na roślinę, a to nie, nie roślina dążyła do nawozu. Przy pracy przy, z tak długą maszyną jazda raz przy, przy raz jest bardzo nieefektywna. Dlatego robimy sobie zagony. Tak wygląda nasz ostatni zagon. Nie przy równym polu, bo przy równym polu to może każdy ładnie, pięknie pokazać. Tutaj mamy osiem do dziesięć procent spadu, plus do tego długą maszynę z tyłu, przedni front tank. Także zestaw jest długi na osiem do dziesięć metrów tak naprawdę, albo i więcej. To są pola do popisu dla nawigacji.
Tu mamy dawki?
osiemnaście i osiemdziesiąt cztery. Są górki, dołki jeszcze.